Znalazłam takiego typa w internecie, który właśnie się tym zajmuje. Jak przygotować przyjęcie biznesowe.
Nie, nie, bo procedura powinna być taka, że gospodarz pomaga im się rozebrać, proponuje im skorzystanie z łazienki, gdzie jest dla nich tam re, re, dla nich ręczniki, prawda? Oni powiedzmy myją ręce.
Mhm. Ja nie mam łazienki.
Jak to nie ma pani łazienki?
Na klatce mam łazienkę, proszę pana. No taka jest opcja.
Słucham?
Bo ja w starej kamienicy mieszkam.
Aha. No to nie, no to, to pomaga im się rozebrać i wprowadza ich do pokoju.
To co? No. No.
A w pokoju czeka pani i pani i...
Do pokoju. A ściągają buty czy kapcie zakładają?
Nie, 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 nie zakładają, wchodzą w butach.
W butach. Mhm. Wchodzi Kryćka, ja mówię, siema Kryćka, a ona wlatuje do pokoju. Ja mówię, dobra, co robisz? Buty ściągaj, na bosaka targaj, co ty myślałaś? Gdzie weszłaś? Na perskie dywany w butach, co ty? Kto będzie sprzątał? A jak mi pobrudzą dywan, to szmata do, do łapy i będą mi sprzątać, kurwa. Nie ma, nie ma, że boli. I już, i chuj, i po, po, po zaworach. Jak nie będzie chciała robić, to wypad. O, wypad z chaty. Nie pasuje, wypad. Witam, sadzam i co dalej? Witam i sadza. Jakich sadzam? Babkę z facetem czy na przemian? Dwie babki i dwóch facetów. Jak to zrobić? Nie ma żadnego stołu. Wszyscy siedzimy na podłodze jak Turki. Jak na tureckim kazaniu, kurwa. Srać, prać, wszystko. No.
No dobrze, ale pani każe siedzieć ludziom na przykład w garsonce i w garniturze na podłodze?
A co to ma do rzeczy? I tak nogi idą na bok, nie? Jak nie, nie pasuje, to niech się rozbierze, nie? Jak jej ciasno. No, jak się na przykład naje, nie? Może sobie ściągnąć spódnicę.
No i da, dalej przystępujecie państwo do posiłku, prawda?
Do konsumpcji, prawda?
I pani daje znać do tego posiłku, będą serwetki do położenia na kolana?
Tak. Nie, nie, nie. Będą serwetki y, y, nie na kolanach, tylko będą przy szyi.
Nie, nie, no serwetki kładzie się zawsze na kolana.
Nie lubię, jak dzieci są w towarzystwie, bo łapami dotykają jedzenia tam, gdzie dotykają starsi. A była taka kiedyś wersja, że dzieciak wziął kieliszek i, i, i dotknął kieliszek, bo myślał, że to orężada i napił się wódki. I świrował później. I zesrał mi się i zażygał. Co z tymi dziećmi robić?
Dzieci nie powinni zabierać, znaczy można zaprosić i, i, i zaznaczyć, że bez dzieci, nie?
Osobny pokój. No a jak nie mają takiego, nie mają gdzie zostawić.
No to kogoś znajdą do tych dzieci, nie?
Ale wie pan, jakie dzieci gorsze niż małpy. Takie wariaty dwa. No, to bliźniaki. Strasznie pobudliwe, wie pan. Jeden na drugiego patrzy i rzucają się, wie pan. Dzieci do piwnicy, do komórki. Nie będą mi srać, kurwa, i latać i piździć i gwizdać po chacie. A Krycha ma takie dzieci, że gorsze niż małpy. Gaweł i Paweł i świrują, kurwa. Jak, jak jedzą, wyciągają z gęby i rzucają w ścianę. To wypad, kurwa, z takimi, kurwa. Co ty? Nie ma, że boli. Ja ich nawet bym nie wpuściła. Ja by, kurwa, mi rzucali o ścianę żarciem. Je, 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 żuje, żuje, wbierze w łapę i sru w ścianę. I pestki. W towarzystwie, kurwa. I prażona kukurydza.
Nie ma. Mój mąż ma problemy, wie pan. Ja muszę go tak usadzić, żeby nie miał problemów. Gastryczne problemy ma. Wie pan, co to jest?
Mhm, mhm. Nie, no to, to
Jak on puści gazy przy stole, wie pan, co wtedy robić? Wiatrak włączać? Coś do wody, zakąska, nie ma tam obiadu, nie ma tam żadnego, wie, przystaweczek, bajery, te. Tylko wie, rach, ciach, ciach i sru. I po robocie. Ogórek w łapę, proszę ciebie, kawałek ochłapa jakiegoś w łapę, nie ma sztućce, nie ma talerzy, tylko na wybiegu, wiesz, z jednego talerza, kurwa. Szwedzki stół, kurwa. O, i git.
Czemu pani talerzy nie da?
A po co mi talerz? A kto to będzie mył? Ja nie mam zmywarki. No pierdolę, <laughs> w łapami jedzą, jak Araby, kurwa. Też łapami jedzą Araby i żyją.
nie, no to próbo, po, powinien próbować na ten czas wychodzić, prawda?
Nie zdąży czasami tego zrobić.
No jak nie zdąży, to się nie reaguje po prostu. Natomiast oczywiście, że może pani wiatr, może pani wiatraczek włączyć.
Ale ma przepraszać za to? Ale czy on ma przepraszać za to w towarzystwie?
Nie, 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 nie. Absolutnie nikt na to nie zwraca uwagi.
Nic nie... Ale jak poczuje, to właśnie tą woń, to co wtedy?
To
Dobrze, no to już oni wejdą, dzieci pójdą do komórki.
No dokładnie, będą piszczeć jak szczury, kurwa. A ona będzie mówić, co tak piszczy? Ja <laughs> mówię, woda się gotuje. W czajniku. A jak oni się zasiedzą i jak ja mam ich wyprosić?
to pani ich nie wyprasza.
O, masz, do rana będą siedzieć.
No wie pani, to można dawać jakieś delikatne sygnały, prawda, że no dziękujemy pani.
Hmm. Sygnał, to znaczy jakie sygnały? Korki wykręcę, wypad, nie ma światła, nie ma lipy. A gdzie dzieci? Otwierać komórkę, brać dzieci i wypad. Więcej mi się tu nie pokazywać na oczy. No.
Taka polska gościnność.
Taka polska gościnność jest. Nie ma, że boli. I kto pierwszy wychodzi? On czy ona? Czy razem?
A gdzie wychodzi?
No już z przyjęcia, z domu.
Yy, to znaczy zasada jest taka, że pierwszy pytanie, czy jest gość honorowy.
No. Wychodzi on. Jest gość honorowy, to wychodzi go. Jestem ja gościem honorowym, na przykład.
Nie, nie, no pani jest gospodynią.
Ach, ja jestem gospodynią, no tak. A gość honorowy najpierw wychodzi, później za nim kobieta wyjdzie.
Nie, znaczy pierwszy wychodzi gość honorowy, a za nim już wychodzą wszyscy, to już obo, obojętne w jakiej kolejności.
Aha, wszyscy. To ja mam w dupie takie towarzystwo. Takie towarzystwo to można wiedzieć przyjmować w altanie na ogródku. Możecie srać, wszystko robić, żeby altany nie podpalić.
Ale pani Krysia jest pani szefową?
Tak, pani Krysia jest moją szefą.
O co pani się będzie starała?
Jak to o co się będę starał? O kasę.
Podwyżkę?
O podwyżkę u pani Krysi. Dobrze, to do widzenia pani.
Dziękuję bardzo za telefon.
Do widzenia, do widzenia. Tak, kup sobie torbkę do pierdzenia.